Dzień dobry, drodzy widzowie, witam was ja z tej strony kanału Baldzikspacjadwanaście i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z gry Minecraft. Minecraft to jest beta jeden siedem trzy. Czy pamiętacie ten świat? Mam nadzieję, że tak, drodzy widzowie, dzisiaj Dzisiaj będzie no, odcinek, gdzie będę się modlił za moich oprawców. Modlę się za moich oprawców, tak brzmi ten odcinek. I tak dzisiaj będzie, drodzy widzowie, dzisiaj Dzisiaj widzowie, jesteśmy, znajdujemy się na cmentarzu naszym, naszego świata, Polska. I dzisiaj pomodlimy się za naszych oprawców, plus za te osoby martwe, które są w naszym cmentarzu. I za wszystkie osoby, więc zacznijmy. Papież Franciszek będzie, Pop Smoke, King Van, Hada, Jewgeni Prigożyn oraz Lil Peep, P N B Rock, Lech Kaczyński i Jan Paweł drugi. Drodzy widzowie, teraz akurat musiało zacząć padać, więc wyciszę, albo nie, nawet nie wyciszę. Miejmy smutny deszcz, ponieważ musi być smutno. Drodzy widzowie, pójdziemy sobie w sekretne miejsce. Nie pokazywałem wam tej chyba części mapy, ale kto słuchał album mój yy, prze, yy, Wiara w Boga, Przebaczenie czy Wojna, wie, o co chodzi. Zna, zna tą doktrynę, ten krzyż, więc yy, pójdziemy sobie w to miejsce. Ja w ogóle zapomniałem o tym, że to kiedyś robiłem, ale to jest niedokończone. To możemy w sumie to zrobić. To... Miałem tu plan kiedyś to robić, ale jak najwyraźniej widzicie, nawet zapomniałem, że takie coś jest. Taka dziura. No dobra, widzowie, pójdziemy sobie na wieżę. Pomodlimy się. Pomodlimy się za wszystkie osoby, za moich oprawców, za wszystkich zbrodniarzy, za wszystkie osoby, które zasługują na szacunek. Uważam, że należy się każdemu, kto no jest człowiekiem, jest człowiekiem, nieważne co kto zrobił, zasługuje na szacunek. Drodzy widzowie, jesteśmy. Widzowie, to jest mój świat, widzicie, całkiem ładny, szczerze. Tak sądzę przynajmniej, nie? No jesteśmy koło krzyża. To za co? Zacznijmy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nasze winy, jako my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój rano, wieczór, we w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż broń duszy mojej, ciała mojego, zaproś na wszystkich do żywota wiecznego. Amen. Po Twoją obronę uciekamy, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelkich złych przygód racz nas zawsze wybać. Panno chwalebna i błogosławiona, Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi najlepszemu nas oddawaj.
Wieczne odpoczywanie racz mi dać, Panie, a światłość wiekuista niech mi świeci na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech mi świeci na wieki wieków. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, bardzo chciałbym Cię prosić za wszystko. Nie prosić, no prosić też o wszystko, ale też dziękować Ci za wszystko. Chciałem się pomodlić za każdego człowieka, który to ogląda. Chciałem pomodlić się za każdego człowieka, który tego nie ogląda. Każdego człowieka, który mnie obrażał. Którego ja obrażałem. Chciałem go przeprosić. Panie Boże, proszę Cię. Proszę Cię o to. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Drodzy widzowie, dziękuję za modlitwę, jeżeli się modliliście. Będąc szczerym, nie mam jakichś pomysłów na odcinek dalszy, nie? Więc yy, co możemy tu zrobić? Możemy w sumie pójść po gravel, jeżeli go gdzieś mamy, i dokończyć tą ścieżkę. Nie dokończyłem jej. Możemy tak samo tamto dokończyć w sumie. Wy... Oj, sorry widzowie, dotknąłem mikrofonu. Będąc szczerym, to nie miałem pomysłu na tamto coś, to... Yy... Pewnie szkło trzeba wziąć, więc ogarniemy jakoś szkło. No co, na życie, nie? Co, wyjdziemy takimi skrótami, byliśmy tam, a teraz jesteśmy tutaj. No widzowie, tej mapy, tej chyba części wam nie pokazywałem w wcześniejszych odcinkach, więc teraz macie ku temu okazję, rozumiecie to? Macie ku temu okazję. To jest dobre, to jest dobre. Drodzy widzowie, dzisiaj potrzebujemy gravelu, więc weźmiemy, tutaj jest gravel, nie ma gravelu, a jest szkło, tu też nie ma szkła, nie ma szkła, nie ma... No jest gravel, ok, jest gravel, super. Tu nie ma gravelu, za to jest szkło. Ok, no to weźmy sobie szkła trochę, bo szkło nam się przyda. Przydałby się jeszcze gravel. Yy, tu też nie ma gravelu. Tu też, dobra widzowie, więc będziemy musieli pójść na dół chyba. Sorry widzowie. Pójdziemy sobie na dół do naszej sekretnej skrzynki. Jest widzowie taka sekretna skrzyneczka, w której jest dziwna masa itemów. I nie ma gravelu, okej, czyli będziemy musieli zdobyć gravel. No nic, może nam starczy, nie? Więc idziemy na tamto miejsce. No i po prostu postawimy go. Postawmy też kilka pochodni, bo jest dosyć tu ciemno.
O, jeszcze drewna brakuje, a mam akurat drewno, okej, dobra, no to zaczynamy budowę. To muszę zniszczyć, to też. No, zniszczmy ten syf i po prostu naprawmy to, jak to było. Drodzy widzowie, jak się macie? Co u was słychać? Jeżeli chcecie, napiszcie komentarz, jeżeli nie, to nie, no, nie musicie, nie? To jest najważniejsze, że nie musicie, pamiętajcie. Nikt wam w życiu nie może nic kazać. Musicie sami sobie dyktować warunki gry. Bo to wasze życie, nikt za was życie nie przeżyje, nikt. Nikt. Jeżeli ktoś się do was pruje, zignorujcie go, pamiętajcie, może ma zły dzień. Dobra, znakomicie nam idzie, no po prostu widzowie. A, bo to trzeba te schody, dobra, to już wiem dlaczego. Dobra, znakomicie, akurat mamy schody. Jej! Tak. Yy, tutaj schody. Deszcz pada, trochę mnie to denerwuje szczerze, ale... Wiecie widzowie, ja się nie poddaję. Dobra, mamy to zrobione, to więc teraz czas, idziemy teraz do naszej tej drugiej budowli, którą mieliśmy zbudować. No widzowie, no widzowie, no jest jak jest. Czy jest dobrze? Jest znakomicie, jeszcze żyję. Powinniśmy, powinniśmy się wszyscy cieszyć za to, że żyjemy, nie? Zawsze może być gorzej. Idziemy tutaj, tutaj zrobimy sobie, drodzy widzowie, taki myślę... Jakby to usunę, nie? Na szczęście żaden gravel nie powstał, no i tak. Widzowie, tutaj zrobimy takie ze szkła dach, albo ogólnie to zrobimy całe ze szkła. No, dajmy pierw szkło. Więc to jedno się zmarnowało, takie wiecie widzowie, nie wiem szczerze po co to jest, ale jak kiedyś to wykopałem, to na pewno miałem ku temu jakieś, wiecie widzowie, pomysły, nie? Więc w sumie myślę, że tyle na razie. Oj, napiszcie widzowie w komentarzu, jeżeli chcecie, co mogę tu zbudować, co mogę zbudować, w, tak by zrobię takie powiedzmy tutaj wejście, to w, na przykład tutaj coś zrobię, jakąś taką platformę może, czy coś takiego. Napiszcie co chcecie. Teraz widzowie jeszcze zniszczę podłogę.
Dam lampkę, żeby było trochę jaśniej. No, no także widzowie, no. Zobaczymy, co wyjdzie, nie? Na razie postawię gravel. Ma być ścieżka i ona taka będzie, nie? Starczyło mi gravela, znakomicie, drodzy widzowie. No i teraz co? No teraz, widzowie, no... Szczerze, no nie, nie wiem, co mam robić. Szczerze, nagrywałem Minecrafta. Nie chce mi się grać w Minecrafta, bo ostatnio dużo gram w Clash Royale. I odcinki oczywiście wlecą na kanał z konta Alojzy Makwacz, nie? Ale ten kanał został zbudowany na Minecrafcie, więc drodzy widzowie, no... Gram w niego, czuję się dobrze, ale no nie mam pomysłu na budowlę, nie? To jest taki moment w życiu, że zbudowaliście wszystko. Zbudowałem mecze, zbudowałem pomnik Jana Pawła, zbudowałem e, cmentarz, zbudowałem e, flagi krajów, zbudowałem krzyż, zbudowałem kościół. A może wam pokażę kościół teraz, bo tutaj jest jeszcze taka budowla, to jest kościół. Ci widzowie, pomniki Jana Pawła drugiego, jakaś, jakaś taka góra chyba. Tutaj anioł oczywiście, kościół, krzyż. No i zwierzęta w kościele, no bo nie miałem ich gdzie dać, nie? Przynajmniej się modlą. Może mamy jakieś śmieci w ple... O, mamy akurat trochę tego węgla, okej. Okej, węgiel, no to weźmy go, przenieśmy. Okej, weźmy jeszcze go. Dobra, tu nic nie ma. To jest coal. Aha, to nieźle. Dobra, to co, to damy coal. Drodzy widzowie, no naprawiłem piecyki, szczerze, no nie wiem, co tu mam robić, nie, drodzy widzowie. Może zrobimy jakąś bazę w netherze, bo Nether ma bardzo słaby ten respawn, ale szczerze nie wiem, co mogę zrobić. A, już wiem, dobra, już wiem, co zrobić. Oj, sorry widzowie, back. Hmm. Mam pomysł, mam pomysł na bazę w netherze, którą dzisiaj zrobimy. Będzie to farma drzew. Stare, oldschoolowe pomysły youtuberów, przypomniał mi się właśnie teraz. Bo to był, widzowie, jakiś youtuber, nie pamiętam, kto to był, nie? Ale on, wiem, że on robił mm, bazę w netherze z cobblestone'a. Więc weźmiemy cobblestone'a, tego na pewno nie potrzebowali, to może zostać, albo nie, to, to zostawmy tutaj, to wywalmy. To weźmy craftboxa, trochę patyków. To cobblestone na pewno się przyda, schodki. Dobra, cobblestone, trochę glowstone'a, bo glowstone, widzowie, jest naszym głównym partnerem odcinka. Pozdrawiam oczywiście z firmy Glowstone.
Zrobimy taką małą farmę. Taką, że tworzenie tlenu, to miałoby, wiecie widzowie, takie znaczenie tworzenia tlenu. Tak po trzy drzewa każdego gatunku, więc... Czy mam tutaj sadzonki? Nie mam sadzonek, to mam cobblestone'a. Eee, no co jeszcze? No, co jeszcze? Potrzebuję sadzonek tego trzeciego drzewa. Więc do tego będę musiał pójść do mojej sadza... O, mam akurat, okej, dobra. Do tego, do tego jeszcze będę potrzebował kości. Chyba ich nie... O, mam, mam trochę bone meala, ale to tylko tyle. Straszna bieda. A dobra, mam kości, okej. To weźmy sobie tyle kości. Przeróbmy na tyle. No i powinno starczyć. Dobra, widzowie, no chyba wszystko. To trochę mało kobla, tak zbudujmy to takie, wiecie widzowie. O, tyle cobblestone'a starczy. Dobra, widzowie, idziemy. Weźmy jeszcze trochę szynki. Tak, z trzy kotlety przynajmniej. Bo w netherze, widzowie, pokażę wam ten spawn. Spawn jest dosyć ciężki, nawet mogę, wydaje mi się, że mogę zginąć, ale mam, widzowie, taki, takie coś, że... No patrzcie widzowie, i strzelają do mnie. Widzicie widzowie? O co tu chodzi? Najlepsze jest to, że oni są dosyć trudni. No widzicie widzowie, no. Tryb hardcore. Dlaczego? Czego są tacy wulgarni? Aj! Ale strzelają. O, zniszczyli mi ten, dobrze wziąłem zapalniczkę, nie? Dobra widzowie, musimy się odbezpieczyć od nich. Trafi? Dobra widzowie, no średnio co tu widzę, ale budujemy farmę tlenu. Oj, oj, oj. Ryzykowna gra. No, widzowie, no. No zniszczmy to, bo to jest taki trochę syf. Dobra, zróbmy tak na razie.
Dobra, o dotąd zróbmy, bo akurat tutaj się kończy. O nie, lepiej uciekajmy. Dobra, widzowie, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, budowa bezpiecznego końca. W sensie cobblestone jest całkiem resistant, więc easy. Dobra. Hara, hara. Hara Masari, nie? Kładziemy bruk. Kładziemy bruk na podłodze. Boom! Boom. Boom. Weź, chłopaczku. No, widzowie, to coś mają bota. Widzowie, kładę, kładę bruk. Farma tlenu, farma tlenu w netherze. Dobra, widzowie, tu odpalamy portal. Dobra, widzowie, zbudujmy pierw ściany, nie? Znakomicie, drodzy widzowie, no w końcu zbudowałem swoją bazę w Nether, więc będzie elegancko. Żadnych dziur na ziemi nie ma, więc jest elegancko też. No, drodzy widzowie, no świetnie, świetnie, po prostu świetnie, znakomicie. Dobra, yy, mamy to. No, znowu coś leci. O, widzowie, tak będzie dach. Widzowie, nie wiem, czy mi starczy kobla, powinno starczyć, nie? Ale czy starczy, to tego jestem nie, tego, tego nie wiem sam, nie? Dobra, kładziemy to. A w ogóle nie mam dirta, dobra. Na czym to ja chciałem postawić, nie? Teraz dopiero ogarnąłem.
Dobra, skończmy tą ścianę. A wróćmy się do domu. I widzowie, zdobądźmy dirt. Dirt. Jesteśmy widzowie w domu, więc sobie potrzebujemy dirta trochę, bo no za dużo. Po... Postawmy trochę drzew zaraz, zróbmy tlen. Nasza baza z tlenem, tak jakby tutaj będzie nasze miejsce takiego, wiecie widzowie. Jeżeli chcemy pójść do piekła, a będziemy musieli oddychać czymś, nie? Na razie oddychamy na butlach. <gasps> Taki, wiecie, z tlenem, nie? Chyba starczy kobla? Powinno starczyć, nie? Więc drodzy widzowie, no jest jak jest, nie? Budujemy sobie nasze, nasze, wiecie, takie powiedzmy sanktuarium, gdzie tu można od... Jakiś straszny dźwięk. A zjedzmy szynkę pierwszą. <coughs> Oj, sorry widzowie, kaszel. Widzowie, tyle. Dobra, teraz zacznijmy od budowy światła. Jakiegoś światła. Postawmy tutaj jedno, tu drugie, tu trzecie. Tu tak, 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 tak. A, w porządku, nie? W porządku jest całkiem szczerze. A, drodzy widzowie, teraz czas na budowę. <clears throat> Dobra. Jeden. Tutaj dajmy drugi. A tu dajmy trzeci, nie? Dobra, postawmy. Po trzy drzewa każdego rodzaju.
Dobra, czas na te yy, ciemne. To je musimy zrespawnić. Co, wyrośnie czy nie? Nie wyrośnie? Czego? Nie da się w piekle? Że nie da się w piekle. Dobra widzowie, no to będą same sadzonki, nie? O tak zrobimy. Jak nie da się, no to co? No życie, nie? Te się da? No nie da się tych, a tych? Może za nisko. Zniszczmy dach. No nie da się. Dobra, to mamy takie prowizoryczne. To dajmy trochę więcej. Dajmy tak tutaj jeden, dwa i trzy. Żeby wiecie widzowie, skoro tyle tlenu tylko jest, no to musimy więcej nasadzić widzowie. Taki... O, dobrze, że mogę oddychać tym tlenem. Na razie widzowie. No to jest to, co zbudowaliśmy dzisiaj, no. Nie mam pomysłu dalej. Tylko zakończę odcinek lepiej.